Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z tej gry na kanale. Dzisiaj będę po prostu sobie maszę zrobić po prostu przyczepę. Dzisiaj będę jechała aż dwieście pięćdziesiąt kilometrów od, już wam mówię, od Frankfurtu do, o Jezu, nie widać, do Nürnberg, do Nürnberg, no do Nürnbergu. dwieście pięćdziesiąt kilometrów stąd, więc odpalamy furę, światła i do przodu. Jedziemy, widzowie, to jest pierwszy odcinek na tym kanale. To jest Truckers of Europe trzy. Dobra, mogę jedź, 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 jedź. Nie, tutaj, kurde. Na map-, na G P S-ie coś mi inaczej pokazuje trochę, albo ja się to zobaczyłem po prostu. Jedziemy, zakręcamy, widzowie. Muszę sobie kamerę odpalić, bo inaczej to nie ma mowy, żebym cofał. O kurde, za pierwszym razem pięknie pykło. Jedziemy. Let's go. I teraz tak, jedziemy w prawo, yy, znaczy no w lewo, w lewo, w lewo. Dobra, jedź, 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 gaz, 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 gaz. I w lewo. Zaraz kierunek się sam wyłączy. Ja tutaj zobaczę, jakie funkcje mogę. Awaryjne. Dobra, światła awaryjne. Mogę zapalić lampkę. Mogę zgasić. Mogę też wyjść, mogę sobie zdjęcia zrobić. A co to jest to Beacon Lights? Właśnie to mnie zastanawia. Co to jest ten Beacon Lights? Zaraz sobie tutaj popatrzę. pięćdziesiąt osiem na tempomaciku. Co to jest to Beacon Lights? Kurde. <laughs> Power mode. To nic nie daje, ale chyba, że szybciej mogę jechać sobie. Ojej, oj, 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 oj. Trochę zjechałem z drogi. Hmm. Mamy mijania, mamy, mogę sobie scholować auto. A, i muzyczkę.
Dawaj muzykę jakąś. A tu to wiem, że mogę sobie szybko światła długie włączać. Tu szyba. O, otworzymy troszeczkę szyby. O. Dobra. Trochę rzeczy jest. Tu mam ręczne wycieraczki. Już wam zaprezentuję kamerę. A tutaj to mam chyba, że mogę sobie... O kurde. Dobra. Kurde, wycieraczki. Włączcie się. Teraz szybko, szybko. Gaz, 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 bo wolno jedziemy. dwieście pięćdziesiąt kilometrów to jest do przejechania, więc no. <laughs> Uuu, o, ho, ho, idealnie. Jo, idealnie się zmieściłem. Idealnie, normalnie. Ja pierdzielę. Chyba <laughs> będę zawodowym kierowcą ciężarówki. Nie ma nikogo. Buta. Gazu, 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 gazu. Gazu. A się to ładnie prezentuje. I ja ci krze. Się fajnie to prezentuje. Czekaj, niech y, ustawię na tempomata. Dobra. Fajnie się to prezentuje. Musiałem się na chwilę zatrzymać, bo musiałem sobie zrobić zdjęcie do miniaturki, żeby mieć. I jedziemy dalej. Ojej, <laughs> trąbnąłem przez przypadek na kogoś. Ile przejechaliśmy? trzydzieści jeden kilometrów. Hmm, hmm. A muzyka... <laughs> Coś chyba radio jest popsute i nie ma muzyki. No ale bez muzyki też można jechać, tylko trochę dziwnie jest. Kurde! Ja nie mogę, coś... Coś z kierownicą mam problem chyba. Coś trochę mi kierownica chyba zardzewiała. Bo jak kupiłem tą widzowie, dostałem ciężarówkę i warto ona była, tak mi szef powiedział, że z dziesięć tysięcy chyba za nią zapłaci, więc zardzewiała kierownica to raczej tu może być. Ona jest rocznik dwa tysiące dziesiąty. Nie no, nie dwa tysiące dziesiąty, chyba dwa tysiące ósmy, siódmy, coś takiego. Chyba około dwudziestu lat prawie ona ma. Ale jeszcze dobrze jeździ.
Narzekać nie mam co na, bardzo na nią co narzekać, tylko że kierownica troszeczkę taka dziwna jest. Ale tak to nie. To nie mam co narzekać nawet. Uuu, hamuj, hamuj. A nie, dobra, gazu. Bo tutaj pobierają stówę za bilet i ja nie mogę. Dobra. Ile mam na koncie? dziewięćset złotych. No to dobrze mi pobrało stówę. Bo miałem tysiaka na koncie. Więc no. Bardzo dobrze mi pobrało. Teraz musimy jechać bardzo szybko, gazu. I widzowie, dopóki ja nie przejadę tych dwieście pięćdziesiąt kilometrów, dopóki tam nie dojedziemy, to odcinek będzie cały czas trwał. Czy to będzie nawet czterdzieści minut, to trudno, będzie trwał, ale ja dojadę. Ja nie będę robił tego rozdziału na dwa odcinki, bo to jest bez sensu. Po prostu. Też oczywiście, widzowie, kilka odcinków będzie również z Truckers of Europe trzy. Od razu jakby ktoś chciał sobie pograć w giereczkę, no to idealnie, fajna gierka. Polecam. No i co tutaj bym jeszcze powiedział? Dużo jest po prostu rzeczy. Światło można zapalać, ręczny, wycieraczki, kamerę, perspektywę można sobie zmieniać, jak ktoś chce. Nawet wychodzić można. Nawet jak tam dojedziemy, to wam pokażę. O, tutaj walk. I tym normalnie się wychodzi. I się sama automatycznie, jak się wyjdzie, to się sama automatycznie normalnie ciężarówka hamuje i się zatrzymuje. Chyba. Tak przynajmniej myślę, bo nie, nie testowałem jeszcze tego, ale chyba tak powinno być. Przynajmniej je, jak na moje rozumowanie, to tak przynajmniej myślę. Tak jest. Bo jeszcze tego nie próbowałem w ogóle. Więc no. Ale raczej tak powinno być. No jak ktoś będzie chciał, to niech sobie przetestuje. Ja sobie też zobaczę kiedy. Uhu, uj, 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 człowieku, co tu się stało? A ja nie muszę się bać, że coś tam jej się jakby troszeczkę obrysuje. Bo to jest moja ciężarówka, to jest normalnie papiery są na mnie. Tylko że szef mi po prostu to kupił. Darowizna tak zwana jest tam zapisana w umowie. Między szefem a pracownikiem.
I to, co ja widzowie przewiozę, jakby zawiozę tam komuś i dostanę napiwek mocny, przykładowo, to to leci na moje konto, bo takie ja ustaliłem sobie z szefem, że napiwki lecą na moje konto i jak będzie duży napiwek, no to bardzo ładnie zarobię i tyle. Jo, K F C! O kurde, K F C minęliśmy. Tylko że to jakby było podobni-, podobieństwo K F C, ale było F K W. To nie wiem, co to jest. F K W. To podróbka K F C raczej. Bo K F C to powinno być K F C, a to było F K W. To jest w ogóle, ale podobno do K F C. Fajne widoki tu są. Takie górzyste, o, góra. Hehe. Fajna ciężarówka w środku wygląda ładnie w miarę. Eee, kurde. Dobra. Oho. Już górka. <laughs> Górka i już mi się prędkość zmniejsza, ale spokojnie, jestem na tempomacie, więc jak będzie po prostu już górkę minę, to i tak mi się prędkość powiększy do dziewięćdziesięciu siedmiu, bo tak tempomat działa. Dziesiąta, mamy dziesiątą dwadzieścia sześć widzowie, dokładnie. dwadzieścia sześć, a u mnie jest dwunasta czterdzieści dwa. <laughs> I ja to widzowie nagrywam odcinki na zapas, bo ja to nagrywam szesnastego lipca, wy to macie osiemnastego. Dokładnie. Nawet wam pokażę szesnasty lipiec. Jest normalnie. Uuu, zagowało trochę. Więc no. <laughs> Ja nagrałem sobie kilka odcinków na zapas już. Ten będzie w piątek. Czekaj, dzisiaj jest środa, czwartek, czyli ten będziecie mieli na piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Dobra. Jeszcze trzy odcinki muszę nagrać, widzowie. Więc na pewno już mogę wam... Właśnie, nie będę wam nic mówił. Nie będę nic mówił, nie będę nic spoilerował. O, skubany, ty, rozpędzę się. <laughs> Wyłączyłem tempomat, to trochę. Jo. I myk na sto dziesięć. Oż ty kurde, ale górka. Ale leci skubany. sto dwadzieścia na godzinę jadę ponad to. sto dwadzieścia jeden jeszcze jadę. Ja cię kręcę. Jezu, teraz to my dojedziemy. Ja cię kręcę. dwunasta minuta, my już pewnie ze sto kilometrów zrobiliśmy jak nic. sto trzydzieści, nie myli, pomyliłem się o, sto, o trzydzieści kilometrów. Jeszcze sto dwadzieścia kilometrów za, przed nami. sto trzydzieści za nami. Jeszcze raz tamtego dogonię, kurde. Uhuhu. Prawie się zmieściłem, prawie się zmieściłem.
Always wasn't. Oj, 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 oj. O, już następna. Noż kurde, znowu mi stówę weźmie. Dobra, zdążę go wyminąć. Jedź, jedź. Dobra, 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 dobra. O kurde, ja ci nie będę pchał, szczerze tak mówiąc. <laughs> Kurde, idealnie po środku. I pięknie, stówka pobrana, osiemset złotych na koncie zostało. Więc no. A tak fajnie było, jechałem szybko, sto dwadzieścia na godzinę jechałem. Kurde, musiała być ta walona stacja, bo tak to bym już dalej był. <coughs> O kurde, coś się, coś kaszle trochę. Ale to ja tak nieraz mam. Pokaszlę, pokaszlę i tydzień lub dwa nie kaszlę, więc to tak. Tak po prostu. Jeszcze kurde czkawkę mam. Wczoraj miałem, dzisiaj znowu mam. Ja nie mogę. Znaczy no piętnastego lipca oczywiście mi chodzi. Nie siedemnastego. Ciekawe jak będzie w czwartek i w piątek. No znowu podróbka McDonalda. Zamiast M to W. Ja nie mogę tutaj. Czemu tu nie może być normalne K F C McDonald, a nie jakieś K F W i jakieś W? Nie rozumiem tego. Mogli już twórcy tego zrobić normalnie, że jest McDonald i K F C. A nie jakieś podróbki. Maka i K F C. O Jezu, dobrze, że ja wziąłem tempomat, bo już mi prędkość spada. I dziewięćdziesiąt siedem mam. Bo górka jest znowu i znowu prędkość spada, bo ciężko mu i prędkość spada. Ale zaraz będzie sześćdziesiąt, przy sześćdziesięciu mi się prędkość zwiększy może. O kurde, duża górka. Ohoho, kolego, duża górka. A, ta spokojnie. piętnasta minuta. Hmm, hmm. O szkur! O, ja cię kręcę, kurde, przez przypadek kliknąłem hamulec, yy, cokolwiek i tempomat mi się wyłączył. Ja nie mogę. Kurde, no.
sto osiemdziesiąt kilometrów, jeszcze siedemdziesiąt kilometrów. To już jestem blisko. Tak w miarę bliziutko jestem już. Kurde, myślałem, że będzie jeszcze, że będzie jeszcze po prostu, że będzie jeszcze, że dłużej po prostu będę jechała, tu jednak się okazuje, że z jakiejś, jak będzie pewnie dwu-, jakoś dwudziesta minuta, to mogę nawet skończyć. Tak szczerze, z dwadzieścia minut ogólnie nagrywania. No a tutaj w grze to ja jadę, która jest dwunasta, jedenasta trzydzieści, była dziesiąta dwadzieścia pięć, czyli godzina, to z dwie godziny ja jadę już. Tak w grze ogólnie, a tutaj szesnaście minut. O kurde, tempomat wrzuciłem przy sto dwudziestu. Na. I teraz to będziemy jechać, kurde. Nie będziemy jeździć jak żółwie. Kierunek wrzucę i, wycha- i wymijam go. Imek dziękuję, ale od razu tego drugiego wyminę. O kurde. Hu, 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 hu. Jest, wyminąłem. Wyminąłem go, czekaj. Dobra, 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 powolutku, powolutku. Oj, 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 trochę powoli, powoli. Powoli. Tak dziewięćdziesiąt na godzinę szczerze starczy. O, osiemdziesiąt osiem. Bo tu za szybko jakbym jechał, to ja bym w życiu nie wyrobił na zakręcie. I bym jeszcze kolizję bym miał. A mamy już za sobą przejechane dwieście siedem kilometrów. Więc ponad czterdzieści kilometrów od miejsca docelowego jakbym był i bym miał kolizję, to ja przysięgam, bym powyrywał sobie wszystkie włosy. Nie, żartuję. Gdyby normalnie sobie włosy wyrywał. jedenasta czterdzieści cztery, widzowie! No to mogę być na dwunastą trzydzieści, może tam będę. U, zwolnij. Zwolnij, bo bym prawie wymi-, ominął. Ale dobrze zobaczyłem w ostatniej chwili na G P S-a. Się pokazało, że tu muszę zakręcić, skręcić. jedenasta czterdzieści osiem. No mówię, tak będę na dwunastą trzydzieści, może na trzynastą tam u tego pana albo pani. Nie wiem kto to. Pewnie pan albo pani w sumie. Bo to jakaś hurtownia jest podobno. Z tego, co tam mi szef mówił i z tego, co tam z wytycznego raportu dostałem. Więc no. Dobra, ja już tutaj jesteśmy już, tu jesteśmy już. Ile jest? dwieście dwadzieścia jeden, już jesteśmy. Jesteśmy u celu. Tylko jeszcze trzeba dojechać do hurtowni. Ale jesteśmy w tym mieście, to już tutaj jest. Więc no, jesteśmy na wygranej pozycji jedenasta pięćdziesiąt pięć, dwunasta trzydzieści jestem w hurtowni. Nawet wcześniej będę. Ja cię kręcę. Jo.
No jeszcze mnie wyminął, czekaj. Ja też sobie zjadę w sumie na ten pas. Jeden, dwunasta i osiemnaście minut. Zaraz dziewiętnaście, dziewiętnasta minuta. Dwunasta jeden. Dobra. No nie, jeszcze kurde, dal-, trochę daleko jest, ale dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Myślałem, że będzie tak około trzydziestu pięciu minut, a tu ponad tylko z jakieś dwadzieścia minut tutaj. Uuu. Dobra. Zgasisz się czy nie? Let's go! Mhm. Jedziemy, widzowie, jesteśmy już dosłownie przy fabryce. No, idealnie żółte, zielone. No, pięknie. Czekaj. Oż ty, kurde. O Jezu, jaka hurtownia wielka. Ja cię kręcę. Dobra, światło gaszę już. Teraz jeszcze to cudeńko zaparkować. Trzeba będzie. Więc no. Więc jak to zrobić? Czekaj, muszę zrobić sobie wywrotkę.
Widzowie, dostałem już tutaj na konto tutaj zapłatę całą. Mam trzy tysiące szesnaście złotych. Więc jesteśmy pięknie i pan mi powiedział, że tu mogę sobie normalnie zaparkować na hurtowni i będę czekał na kolejną dostawę, bo tu też ma być dostawa. Ogólnie więc no. Czekamy sobie. No i wam pokażę to wychodzenie. Zobaczcie, mam tutaj takie dwie gałki. Tu sobie palcem można o tak, cyk, cyk, cyk. I o, i mamy idealnie. Tutaj sobie czekam na zadanka, na dostawę i ogólnie. Więc widzowie,
Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się. Elo!